Formę pracy, bo właściwie tak jest to praca, dlaczego się zdecydowała być mistrzem ceremonii?
Zanim odpowiem dlaczego, to powiem, co mnie zainspirowało. Zainspirowała mnie praca mistrza, którą obserwowałam na pogrzebie mojego taty. To był początek i pierwszy mój kontakt z, z pogrzebem ateistycznym. Pomimo tego, że byłam emocjonalnie bardzo zaangażowana w ceremonię, z uwagi na to, że to pogrzeb bardzo bliskiej osoby, to część mnie skupiła się na tym, jak ta ceremonia przebiega, bo ona była rzeczywiście inna. Całkiem inna od tych, do których przywykliśmy, będąc na, na wielu, każdy z nas był na wielu pogrzebach w życiu i, i na ogół prowadzone są przez księży różnych wyznań, ale jednak, jednak są to duchowni. Ta ceremonia mnie, może tak, to jest dobre słowo, zachwyciła. Pomimo całej tragedii to robiła ogromne wrażenie, ponieważ jest poświęcona w stu procentach osobie, którą żegnamy. Nie ma mm, pobocznych tematów, takich jak się często pojawiają w kaplicach podczas ceremonii religijnych. Obojętnie, znaczy głównie katolickie mają to do siebie, że pojawiają się wątki poboczne, niekoniecznie związane z, ani z tym, którego żegnamy, ani z samą religią. I tu powiem wprost, są to, są to takie wycieczki polityczne. I nie mówię tego złośliwie, tylko znam to i z autopsji, ale też z opowieści rodzin, które się do mnie zgłaszają. Niektórzy mówią wprost, jesteśmy wierzący. Tata był wierzący, ale byliśmy na wielu pogrzebach, na których ksiądz robił wycieczki polityczne i my tak nie chcemy. My chcemy, żeby to było o naszym tacie i dla naszego taty. Dlatego wybieramy mistrza ceremonii. Wtedy mają gwarancję, że rzeczywiście to będzie opowieść, historia życia osoby, którą żegnamy. I mnie się to bardzo spodobało. To sto procent uwagi i takie zaangażowanie mistrza w całe przygotowanie, bo to nie jest tak, jak być może niektórzy myślą, mają prawo nie wiedzieć. Praca mistrza zaczyna się już od telefonu, który od, odbiera od rodziny i gdy rodzina go zatrudnia, to wtedy zaczyna się już ta praca. To nie jest napisanie mowy i jej odczytanie, wygłoszenie. To są te dni, które poprzedzają ceremonię pogrzebową.
Rozmowy telefoniczne, wymiana maili, es em esów, w zależności od formy, jaką wybiera rodzina. Nie wszyscy są gotowi na rozmowy, na spotkania. Wybierają formę taką mniej angażującą emocjonalnie, czyli es em es albo e-mail. I zawsze musi być tak, jak rodzina sobie życzy. Ja się dopasowuję, dostosowuję. Oczywiście służę pomocą i sugestiami, dzielę się doświadczeniem. To mnie tak zachwyciło, ta ceremonia, że po dwóch tygodniach mniej więcej, jak już troszkę zaczęłam do siebie dochodzić, pomyślałam, że dlaczego nie, skoro od wielu, wielu lat spotykam się z ludźmi na zupełnie innej formie spotkań, a spotkań autorskich w bibliotekach, ale nie mam problemu z wystąpieniami publicznymi, a jednak jest to forma wystąpienia publicznego, angażująca bardzo dużo emocji i też generująca stres. W związku z tym, ponieważ ja nigdy nie miałam problemów ani z kamerą, ani z, z wystąpieniami przed większym, większą grupą ludzi, pomyślałam, że przy mojej empatii, przy moich też zdolnościach do pisania, nieskromnie powiem, mogłabym pomóc tym ludziom w tych najtrudniejszych momentach. Bo to jest bardzo ważne, żeby nie być pozostawionym samemu sobie, bo ludzie często nie wiedzą, najbliżsi, jak reagować przy takiej tragedii, bo myślą, że im mniej będą o tym mówić z rodziną, która poniosła stratę, tym lepiej, bo nie będą tych ran otwierać na nowo. I być może mają rację, ale są rodziny, które wolą to przegadać. Są takie, które cierpią w ciszy, potrzebują absolutnie samotności, a są takie, które odwrotnie, potrzebują dużo, dużo mówić i yy, myślę, że bliscy, jeśli nas znają, to wiedzą, jak do nas yy, podejść, jaka forma jest dla nas najlepsza. I kimś takim, kto towarzyszy tym osobom, które często są same, bo bliscy nie wiedzą, jak reagować, jest mistrz ceremonii. To jest osoba, która też pomaga przejść przez te najgorsze dni. Musi wiedzieć, co powiedzieć, w którym momencie, jakie słowa znaleźć, chociaż wiadomo, że nie ma takich słów, które pomogą, które ukoją ten ból. Może jeśli tak, to na chwilę, bo to wraca. Kiedy zasypiamy, kiedy się budzimy, kiedy już jesteśmy sami ze swoimi myślami, bo gdy pracujemy, zajmujemy się czymś, jest łatwiej. Ale są takie momenty, kiedy jesteśmy sami ze sobą i to jest najtrudniejsze. I moi e, Nie powiem zleceniodawcy, osoby, rodziny, które korzystały z moich usług lub będą korzystać, mają, miały i mogą mieć pewność, że mogą na mnie liczyć zawsze, o każdej porze i zawsze im to mówię. Dzwońcie, piszcie, kiedy będziecie chcieli po prostu porozmawiać. Jeśli nie odbiorę, bo na przykład prowadzę ceremonię, to na pewno skontaktuję się po. I to im daje takie poczucie bezpieczeństwa i pewności, że, że nie są sami, że nawet jeżeli będą chcieli pomilczeć, to mogą do mnie zadzwonić.